Dobra.
Zaraz Maksiu się poczęstuje.
Nie.
Michał, ale odpocznij chwilkę, dobra?
Poczekaj.
Tak raz za razem, bo... Dobra. Masz wszystko przygotowane, tak? Bliżej stopę jeszcze przesuń do świdra. O tak, no. Żeby ci nie trzęsła.
Daj trochę z moździerza na stolik.
Dobrze. Ściśnij rzemień, bo ma chyba za luźno, tak? Bo żeby się ślizga ci się widzę, świder. O tak, musisz ścisnąć, no.
Nie, to zrobione.
No, źle założone.
A to była miseczka też taka.
Coś jest nie tak, tak?
Ale wzięłam z moździerza.
No za luźno jest po prostu, jest za luźno.
Ale teraz w sumie jest drobniejsza trochę to jest miseczka.
Tak, ale nie szkodzi, to nawet lepiej, żeby była do chleba do niego.
No. O, dobra, jest dobrze. Trzymaj mocno, żeby nie wypadł.
Jak macie jakiś chleb do zjedzenia, to daj.
No coś tam mamy w tym. To.
Tak, to przynieś, to ja tam trzeba na stolik położyć.
Najpierw w ten dołek wciśnij, tak.
Tą babkę też może położę pokroimy.
Tak, to daj to wszystko.
Wyprostuj, żeby świder był pionowo.
To jedzenie, co macie do zjedzenia, to przynieście.
O, dobra. Tak mocno nie ciśnij na początku, powoli.
Ja tam poprzynosiłam trochę rzeczy.
To za mocno chcesz ścisnąć, zaraz od początku.
Dobra, niech się teraz musi się zagotować. No lepszy smak.
Ty rodzice przynosi babkę. Mamy obrane.
Nie, głowę.
Mamy śliczne jajko obrane.
Super. Bardzo dobrze. Ja ci powiem, kiedy przerwać. Jeszcze nie.
Ja.
Żarzy się coś? Przyciśnij korę. Przyciśnij, masz żar, bo się dymi cały czas. Przyciśnij korę, dobra. Weź teraz nóż.
Umrę.
Nie, dobra, nie trzeba. Dobra.
Jajko mam.
Dobra, żarzy ci się, widzisz? Żeby ci wiatr nie zdmuchnął. Posyp próchna teraz. Weź trochę próchna z woreczka foliowego. Tak jak pierw. O, z boku przysyp, no. O. Albo wiatr, widzisz, co zrobi wiatr? Spróbuj. Delikatnie dmuchaj.
Bierzemy jajko normalne, gotowane surowe, rozbijamy do takiego,
Jest, żarzy się? To bierz teraz trawy i nie dmuchaj już mocniej. Nie, nie, bo zdmuchniesz. Michał, weź sobie teraz traw na przykład, słyszysz?
Maczemy w
Ale gniazdo takie musisz zrobić całe.
no nie maczamy, tylko maczamy,
Trzymaj, to przyciśnij sobie sam palcami.
smażymy i gotowe.
Więcej traw musisz przycisnąć, słyszysz?
No to mamy tylko
Ale ściśnij trawy, za luźno są. Przyciśnij. Do tego żaru.
A cię co przyniosłaś? To znaczy? Wszystko to znaczy? A babkę?
Nie gaśnie nic.
Pokroimy i położymy i każdy sobie weźmie.
Łe. Ja też chcę. Ja też. I ty. Co to jajek?
Żarzy się? Jest żar jeszcze?
Musimy wziąć.
Nie.
No to co się stało z nim?
No, tylko jedno.
Daj zobaczę.
To skończy.
Nie.
Jak ty skończysz szybciej, to weźmiesz
No ale coś jest nie tak, bo za mało go jest. Nie widać dymu.
a ja skończę.
Jestem jeszcze.
Jak ty skończysz szybciej i to drugie jajo, to weźmiesz jajo.
Coś jest nie tak. No dobrze, dmuchaj. Dobrze, dobrze, będzie ogień. Równo tak długo, spokojnie. No, jeszcze trochę. Zaraz będzie ogień. Zaraz buchnie. Jeszcze raz, jeszcze trochę. No, już prawie.
Obejrzysz to swoje, to na mnie poczekasz.
Tylko poczekaj. Wiesz, że można sobie Wiem.
Mokre trawy. No dmuchaj, dmuchaj. Śmiało, śmiało już teraz, mocno.
Ugotować jajko.
Dmuchaj.
Jajko.
A jest!
Wygląda, jakby ktoś zjadł.
Korę zabiorę, bo mi się kora spali. Udało się?
Tak!
Zmęczyłeś. <laughs>
Nie, oczy mi łzawią.
No zawiał, bo dym.
A wy się zajmujecie tylko takim rozpalaniem ognia.
No ale ci się udało rozpalić.
To się niedługo
Drugi, pierw żaru, tak? A drugi raz teraz żar i z ogień też.
Wcześniej po prostu nie chciało mi się dymić.
Nie wiem, co jeszcze.
Czy nie?
Nie.